Witamy Was w 28 odcinku się To Proste, czyli Logopedia na Wesoło. Oczywiście w Teatrze Dzieci Zagłębia. Dzisiaj, powiedz, powiedz. Dzisiaj na tle scenografii, którą być może już kiedyś widzieliście, a może od razu, kiedy zobaczyliście pierwszą sekundę naszego programu, pomyśleliście, że jesteście. Na widowni i przypomnieliście sobie spektakl, jaki to się? Muminki. Tak, bo dzisiaj skorzystaliśmy ze scenografii w Dolinie Muminków, na które oczywiście Was gorąco zapraszamy. To co, To siu? Powitanie nastąpiło. Zaczynamy? Tak, tak, zaczynamy! Zaczynamy! Gwistki. My mamy różne. Dzisiaj przygotowałyśmy akurat dwa, ale kochani dlaczego? Dlatego, że bardzo Was gorąco zachęcamy do tego, byście w te gwistki gwizdali, dmuchali. Ich bardzo często używali. To jest taka zabawa, która ma bardzo duże znaczenie lokopedyczne. Bo przecież zobaczcie. Gdy zapamiętacie to, że oddychamy zawsze jak tosiu, przez nos i potem wydychamy buzią, to macie bardzo dobry trening oddechowy. Spróbujcie właśnie w ten sposób nabrać powietrza nosem i długo, długo wypuszczać go. Przez gwizdek. Możecie w domu zrobić zawody, bo jeżeli w domu jest więcej gwizdków, wiemy, że one są głośne, ale możecie umówić się na takie godziny gwizdkowe. A dla rodzin, którym bardzo przeszkadza gwizdek, albo być może dzieci, którym dźwięk gwizdka jest niemiły, dla których jest niemiły, to proponujemy dmuchanie w worek. Dzisiaj przygotowałyśmy taki worek, jaki Tosiu? Taki on się nazywa strunowy. <grym> tak, bo ma coś takiego, które możemy mocno tą słomkę uwięzić, i ona wtedy nam nie, nie wypada. Ten worek służy do tego, by nalać do niego jakiegoś napoju, ale my dzisiaj w niego będziemy, Tosiu, co? Będziemy w niego dmuchać. <grym> tak, i zobaczcie, możemy dmuchać. Tylko tak, ale przecież możemy w niego dmuchać, ta słomka jest troszeczkę mało uwięziona, to się wiesz, ma dużo teraz powietrza i to moje powietrze, chociażbym bardzo mocno dmuchała, to wypada, dlatego mocno tą, ten worek, niekoniecznie taki ze struną, możecie taki zwykły wziąć worek i uwięzić w nim słomkę, związać na przykład gumką i już macie świetną zabawę, bo w balon jest trudno. Eee, trudno jest dmuchać, poza tym nie zawsze balony jest w domu. A taka zabawa ze słomką i workiem to świetna sprawa. Zobaczcie, dmucham jeszcze raz. I świetnie się przy tym bawię. Znowu możecie zrobić zawody, ile razy dmuchniecie do tego worka. Oczywiście za każdym razem nabierając wdech. Nosem. Prawda Tosiu, że to proste? Tak i bardzo ważne. Tosia, Tosia to mój znawca. <tosia> A teraz za chwilkę słonkę wykorzystamy do naszych ćwiczeń. Jakich Tosiu? Artykulacyjnych. Ale ty dzisiaj ciągle mnie pytasz, tak jakbyś zapominała znaczenia słowa, albo nie wiem, źle spałaś czy co? <tosia> nie, Tosiu, po prostu tak myślę sobie czasem, że. Za mało mówisz, i chcecie Cię tak bardziej ośmielić, do tego byś czuła się bardziej aktywna w naszym programie. Ale przecież ja jestem aktywna, no daj spokój. <gry> Dobrze, to teraz jakie ćwiczenia? Artykulacyjne. Tak jak już wcześniej z to się wspomniałyśmy, tą słabkę która służy do dmuchania, ale też do picia oczywiście i do robienia różnych bulgotów. <laughs> można wykorzystać też w inny sposób. Można oczywiście ją, Tosia to uwielbia, można ją pogryźć taką. Tak, całą ją zgryźć. <laughs> Tosiu, oddaj. Nie oddam. Oddaj. No dobrze, oddaję. <laughs> Jeszcze nam się przyda. Można ją całą zgryźć. Ale można, oczywiście też, pamiętacie takie ćwiczenie, taką zabawę, kiedy przenosiliśmy za pomocą słomki różne przedmioty? Tak, hmm, pamiętacie na pewno, ale dzisiaj bym chciała e, wykorzystać słomkę w troszeczkę inny sposób. Otóż, najpierw trzymamy ją tutaj między wargami, słomkę, to się zademonstruje ja, dobrze? Dobrze, hmm. robimy z nią różne śmieszne miny, czyli Spróbujemy robić buziaka mm, i potem się uśmiechnąć, a potem ją troszeczkę będziemy przesuwać. Zobaczcie. Mm, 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 mm. I usta cały czas pracują. To jest trudne, ale wtedy nam się wszystko tutaj bardzo mocno napina. Wszystko nam pięknie pracuje. I teraz jeszcze na boki. Mm, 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 mm. A można też oczywiście, tak jak to się próbowałam, <laughs> słomkę pogryźć, ale można też zrobić wąsy, suma. Spójrzcie. <laughs> Polecamy Wam taką, takie szaleństwo słomkowe. E, słomka też oczywiście, gdy macie problem z domknięciem buzi, gdy na przykład cały czas wasza buzia jest... O, aż tak bardzo to się nie otwarta, ale trochę jest. Ona na przykład delikatnie uchylona. To na przykład, oglądając bajki, możecie trzymać cały czas słomkę w buzi i wtedy, gdy wypadnie, poczujecie, że buzia wam się otwiera. Do tego ćwiczenia również mogą posłużyć Wam to co ja tutaj mam. Masz szpatułki, ale przecież nie każdy w domu. Może mieć szpatułkę. Tosiu, nie mogę otworzyć, nie mogę sobie poradzić. Zaraz uwolnię jedną już mam. Uwolnię jedną szpatułkę i pokażę. Pozwolisz, na tobie zademonstruję dobrze Tosiu. Dobrze, ja jestem przecież gotowa. O! Chapsa, szpatułka. Hmm? Może to być oczywiście słomka, może to być łyżeczka plastikowa, cokolwiek, co? <słuch> Tak, utrzymam w buzi o pomalowana moją pomadką. Ale ładna! Też mi się podoba. Zatem słomkowe szaleństwo i wszystko to, co uaktywnia waszą buzię, wasze wargi. Zachęcamy. Kochani, dzisiaj w słuchowych ćwiczeniach. Takie mamy kolorowe kartki. Macie zwyczajną kartkę i możecie ją podrzeć na jakieś mniejsze kawałeczki albo po prostu wziąć zwykłe takie jak my mamy karteczki i uwaga! Musicie użyć tyle kartek z ilu zbudowane z ilu słów będzie zbudowane, zbudowane wasze zdanie. Czyli uwaga! Taki pomysł. Tosia jest mądra i mamy trzy kartki. Rozumiecie? Kasia, teraz ty. Dobrze, to ja teraz zbuduję zdanie z czterech kartek. Uwaga! Mama ma ładne oczy. Rozumiecie? Chodzi o to, żebyście użyli e, zwykłych karteczek, które przed programem, m, żeby Wam e, zademonstrować, jak bardzo proste jest to zadanie, e, potargałyśmy. Hmm? Zwykłą jedną karteczkę potargałyśmy, i to wcale nie musi być aż tak, tak kolorowo, jak, jak jest u nas, prawda, Tosiu? Tak, możecie wziąć zwykłą kartkę po to prosto. albo nawet paragon ze sklepu wziąć i podrzeć go na mniejsze kawałki, żeby tylko można było oddzielić słowa. To jak powiedziała się mamie, to jeszcze o tacie coś powiedz. Dobrze. Tata kupił Tosi, konia. O, rzeczywiście, raz, dwa, trzy, cztery. Możecie oczywiście używać więcej kartek. E Zachęcamy Was do tego, byście nam e, pisali w komentarzach, e, napisali w komentarzach Wasze propozycje, e, zdań i Waszą zabawę z kartkami. Zachęcamy do zabawy. Dzisiaj w ćwiczeniach pamięciowych dużo skojarzeń. Proponujemy wam taką zabawę, e, która oczywiście oprócz tego, że pobudzi waszą wyobraźnię i poszerzy wasze e, wasz zasób słownictwa, zasób słów, to również uaktywni waszą pamięć. Uwaga. Fajnie byłoby, gdybyście poprosili do tej zabawy kogoś. Zawsze tak zachęcamy, by te nasze zabawy logopedyczne były taką też integracją, nie tylko w domu, ale też i w przedszkolu. Możecie się oczywiście dobrać w parę albo w trójki i uwaga, albo zabawa w kole. Każdy w kole opowiada o jakimś zwierzu, który ma na myśli, a my musimy odgadnąć, kto to jest. Uwaga, Tosiu, to zacznij o kimś opowiadać. No dobrze. Ten, ten ktoś ma cztery łapy, yy, ma ogon i często na przykład pilnuje domu, a yy, jak pilnuje i ktoś się zbliża, to głośno szczeka. To jest pies. Brawo! To teraz ty. No to teraz ja. Dobrze. To jest ktoś, kto. Bardzo lubi leniuchować. Leniwiec! Nie, Tosiu. <laughs> Ktoś, kto jest bardzo miły, też jest zwierzęciem domowym, też ma cztery łapy, ogon. Mitem jest, że lubi pić mleko. Bardzo lubi się łasić. Kot! Tak, bardzo dobrze. I teraz uwaga! Gdzie ta pamięć? Gdzie te ćwiczenia pamięciowe? Kochani, Możemy się tak bawić bardzo długo, możemy się umówić, że teraz Tosia znowu o kimś opowie, potem znowu ja, a rola pamięci to taka, by odgadnąć i wymienić wszystkie zwierzątka, które, o których pomyśleliśmy, my pomyślałyśmy po kolei, czyli pies, kot, o kim chciałabyś teraz opowiedzieć? Ja chyba o słoniu. No właśnie, teraz Tosia opowiadałaby o słonie, ja może bym e, odgadła, może nie, ale chyba tak, Tosiu, nie? Tak, tak, ty mądra jesteś. O, dziękuję. Czyli zabawa w pamięć. Gdy będziecie się bawić w kole, na przykład w przedszkolu, to uwaga, powiedzcie wszystkim dzieciom, by pamiętały, zapamiętywały po kolei, kto o kim e, opowiadały. Dzieci, dobrze? Czyli kto po kolei, jakie zwierzę miał na myśli. Życzymy powodzenia. Pamiętacie Natalię, która była gościem specjalnym w odcinku numer 27? Opowiadałam Wam o tym, że Natalia ma cudownego brata. I dzisiaj ponownie. Zagościmy w domu Natalii i Mateusza. Mateusz jest troszeczkę młodszy od Natalii, ale też gra na, na, na keyboardzie albo na pianinie. W każdym razie gra też w piłkę i w tenisa i chodzi jeszcze do przedszkola, do Będzina i bardzo lubi też jeździć na rowerze. I, I w ogóle z Natalią się bardzo przyjaźnią. A przypomnijmy, że Natalia pięknie śpiewa i gra na, na keyboardzie i na pianinie i chodzi do szkoły muzycznej i też gra w tenisa i w ogóle jest niezwykła. Zobaczcie, jak oni się świetnie bawią logopedią. Zobaczymy, co tam wymyślili tym razem. 28 odcinek dobiega końca. Mam nadzieję, że wytrwaliście z nami do końca. O, zrobowało ci się! <laughs> Chyba tak przez przypadek to sił. W każdym razie, kochani, dziękujemy za uwagę, dziękujemy za każdy komentarz. Tradycyjnie dziękujemy pani marzenie Emilce i Natalce. <laughs> dziękujemy gościom specjalnym. Zachęcamy do kolejnego, do oglądania kolejnego odcinka, a na dzisiaj to wszystko, co, przygotowa, co przygotowałyśmy, do zobaczenia, w którym, Tosiu? No w 29. Ale to już za tydzień. Do zobaczenia! Pa! Pa! Buziaków 102!